Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Nie ma co ukrywać, że gdyby nie substancje anaboliczne, to nie usłyszelibyśmy pewnie nigdy o naszych idolach, takich jak Arnold Schwarzenegger, Ronnie Coleman i wielu innych przedstawicieli sportów sylwetkowych, jak i siłowych. Nie miałby także racji bytu kanał Stalowy Szok, bo w końcu z kogo miałbym czerpać inspirację, jak nie z herosów wyznaczających nowe standardy wyglądu oraz możliwości ludzkiego ciała. Dopiero po latach drążenia tematu i samemu będąc już miłośnikiem żelastwa, poznałem ciemną stronę mocy, co pewnie pokrywa się w dużej części z wami. Dlatego też nie ma co się dziwić, że dwuboista i youtuber Clarence Kennedy podjął debatę słuszności i skuteczności kontroli antydopingowych, skoro udowodnionych zostało już tyle spraw związanych z dopingiem, że w pewnych dyscyplinach kwestią sukcesu nie jest to, czy ktoś bierze, tylko co bierze i jak długo nie da się złapać. W tym filmie postaram się przytoczyć argumenty zarówno za, jak i przeciwko kontrolom, przedstawić wam moje osobiste zdanie oraz ewentualną receptę na uzdrowienie chorego systemu, o ile taka w ogóle istnieje. Zanim Clarence rozpoczął argumentację dla porzucenia kontroli, skupił się na przybliżeniu widzom, jak powszechne jest stosowanie sterydów. Powołał się przy tym na dokumentację poczynań niemieckich lekkoatletek, znany sporej widowni film Ikar oraz, co ciekawe, przypadek Tomasza Zielińskiego, który zajął dziewiąte miejsce na Igrzyskach Olimpijskich w Londynie. Wskutek wpadek zawodników uplasowanych nad nim zajął ostatecznie trzecie miejsce, po czym wszyscy wiemy, do czego doszło cztery lata później w Rio, gdzie bracia Zielińscy nie wystartowali z dokładnie tych samych powodów, dzięki którym Tomasz zdobył brąz. Co za tym idzie, wśród społeczeństwa i przede wszystkim wśród młodych, początkujących i aspirujących do wyższych celów sportowców, obecność kontroli dopingowych kreuje wizję rywalizacji na najwyższym poziomie jako całkowicie uczciwą. Bo przecież jeżeli zawodnicy wpadają, to znaczy, że badania działają i reszta jest czysta, uczciwa, a swój sukces zawdzięcza wyłącznie talentowi i ciężkiej pracy. Jeżeli dołożymy do tego metodologię badań, to śmiało można stwierdzić, że jedynie maleńki ułamek biorących faktycznie wpada. A jak wygląda ta metoda? Cóż, nie ma co się dziwić, że zostało to użyte jako argument w dyskusji co do słuszności kontroli, albowiem najbardziej powszechną, gdyż najtańszą, jest pomiar stosunku epitestosteronu do testosteronu. Zostało to świetnie zobrazowane, że wystarczy pochodzić z krajów Dalekiego Wschodu, aby mieć naturalną przewagę w tym badaniu. Ten stosunek jest bardzo zmienny w różnych rejonach świata dla różnych ras ludzi. Tak się składa, że Azjaci naturalnie mogą przyjąć więcej testosteronu i dalej mieścić się w dopuszczalnych proporcjach. Skuteczniejszą, ale dużo kosztowniejszą metodą jest metoda izotopów węglowych. Stosuje się ją jednak dopiero wtedy, jeżeli ktoś wypada podejrzanie na badaniu wstępnym.
Delikatnie mówiąc, mija się to z celem, albowiem trzeba się mocno przeliczyć w obliczeniach cyklu lub być totalnym nowicjuszem, by już w pierwszym teście było coś nie tak, a koszt badania to grubo ponad tysiąc pięćset złotych. W każdym razie konkluzja jest taka, że badania nie wyglądają tak jak powinny, a przynajmniej nie są tak uniwersalnym rozwiązaniem, by były tożsame w każdym rejonie świata i głosy po obu stronach barykady nie mają co do tego wątpliwości. Przejdźmy teraz może w trochę bardziej etyczne aspekty całej dyskusji. Liberalizacja przepisów teoretycznie byłaby równoznaczna z tezą, że aby dojść na szczyt konieczne jest przyjmowanie sterydów, gdyż nie ma takiej możliwości, by ktoś, kto nie wspomaga się dopingiem, mógł na równi rywalizować z biorącymi. To też oznaczałoby, że coraz więcej młodych osób sięgałoby po potencjalnie niebezpieczne substancje, co oczywiście nie brzmi zbyt poprawnie w aspekcie moralnym. I w tym miejscu pojawia się kolejny dylemat, gdyż wszystko zależy od perspektywy, jaką obierzemy na doping. Oczywiście są dane o ofiarach przedawkowania lub długotrwałego stosowania substancji anabolicznych. Jednak w obecnych realiach, gdy sterydy są na cenzurowanym, nie są prowadzone na nich badania w takiej objętości i jakości, jak byłoby to w rzeczywistości, gdy są dozwolone. Do tego stosuje się substancje, które powstały właśnie ze względu na kontrolę w celu ich obejścia. Takie, które mają krótki okres półtrwania i są praktycznie niewykrywalne, jednak mają multum skutków niepożądanych, nie do końca zresztą zbadanych, bo przecież nie finansuje się w żaden sposób badań, które opisywałyby wpływ poszczególnych substancji na wydolność. W rzeczywistości, gdzie sterydy byłyby tak dostępne jak alkohol czy tytoń, nikt nie sięgałby po substancje z nieznanego źródła na własną rękę. Przede wszystkim nie musiałby myśleć dwa razy, czy oby na pewno iść z jakimś problemem do lekarza, bo przecież trzeba praktycznie przyznać się do popełnienia przestępstwa. Oczywiście nie jestem zwolennikiem przyjmowania sterydów ani nikogo do nich nie zachęcam, lecz próbuję wyważyć, które rozwiązanie jest najmniej szkodliwe społecznie, a umówmy się, że za zamkniętymi drzwiami chińskiej, rosyjskiej, północno-koreańskiej czy nawet bułgarskiej szkoły podnoszenia ciężarów nikt nie patrzy w metrykę przed zrobieniem zastrzyku. Albo poddajesz się iniekcji i masz perspektywę dotarcia na szczyt, albo pozostaniesz uczciwy, ale mistrzem świata zostaniesz co najwyżej w szachy. Więc skoro i tak dochodzi do takich sytuacji, to czy nie lepiej, aby wszystko było pod nadzorem lekarza? Albo przynajmniej potężne środki finansowe, które są przeznaczane na kontrole antydopingowe wśród dorosłych, przeznaczyć na bardzo dokładne badanie nieletnich, tak aby niemożliwym było stosowanie tych środków przed szesnastym, osiemnastym czy też dwudziestym pierwszym rokiem życia. Skoro już wymieniłem ciężarowe mocarstwa, to wypadałoby też powiedzieć o tym, że wcale nie jest tak, że to odosobnione, niezależne decyzje trenerów i atletów decydują o tym, czy ktoś jest wspomagany, czy nie. Doskonałym ucieleśnieniem tego, jak wysoko sięga sprawa, jest film Ikar.
Jeżeli ktoś nie ma pojęcia, czego dotyczy, to w skrócie wyjaśniam, że chodziło w nim o zimowe Igrzyska Olimpijskie w Soczi, gdzie rosyjscy zawodnicy unikali kontroli dopingowych dzięki specjalnym mechanizmom przekazywania i podmieniania próbek z moczem. Sprawa miała rangę rządową i polityczną, a gość, który stał na czele, co tu dużo mówić, Departamentu Dopingu wśród atletów, musiał w trybie natychmiastowym opuścić kraj w pogoni za azylem politycznym. Biorąc pod uwagę to, co dzieje się z ludźmi ujawniającymi tajemnice rządowe Federacji Rosyjskiej, pewnie też za własnym życiem. Ostatnim gwoździem do trumny jest pole do korupcji. Sprawa Soczi udowodniła tylko, że da się załatwić wszystko, czy kontrole są, czy ich nie ma, czy dostaniemy odpowiednio wcześnie cynk i czy to w ogóle wysłana próbka będzie poddana badaniom. Ludzie na górze zapomnieli, o co w tym wszystkim chodzi, ze względu na niebotyczne pieniądze, jakie idą za sportem. A przecież właśnie gdyby nie istnienie sportowej rywalizacji, to ich ciepłe posadki i grube czeki nie miałyby racji bytu. Dlatego w dyskusji jako rozwiązanie problemu pojawił się bojkot sportu zawodowego. I choć jest to na dobrą sprawę nierealne, to pomyślcie, że nikt nie ogląda zawodów, które lokują produkty, ubierają sportowców, wplatają bloki reklamowe i tak dalej. Oczywiście dzisiejsze realia, w których sportowcy zarabiają astronomiczne pieniądze i są chodzącymi bożyszczami, poszłyby w niepamięć. Co za tym idzie, mniej byłoby chętnych do uprawiania sportu zawodowo, przez to poziom również by siadł, ale też potrzeba sięgania po środki zwiększające siłę i wydolność byłaby odpowiednio mniejsza. Jednak umówmy się, czy nie każdy z nas zaczął uprawiać jakiś sport dlatego, że w przyszłości chciał zostać Robertem Lewandowskim, Marcinem Gortatem czy Mariuszem Pudzianowskim? Tak jak mówiłem, sprawa jest bardzo rozbudowana i na pewno dyskusji na ten temat nie można zamknąć w kilkuminutowym filmiku. Dlatego też zachęcam Was do dyskusji. Czy zalegalizować sterydy? Czy sięgnęlibyście po nie, gdyby były dostępne w każdej aptece, jak w Egipcie czy na Ukrainie? A może kontrolę trzeba zaostrzyć i wprowadzić również na zawodach mister Olympia czy najsilniejszy człowiek świata? Na swój Patronite zapraszam osoby chcące wspierać Stalowy Szok i zyskać dostęp do niepublikowanych materiałów z serii Legendy Brązowej Ery, omawiających najlepsze sylwetki, metody treningu i diety pierwszych kulturystów i strongmanów. Link znajduje się w opisie. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.